Dzień dobry. Wiemy, że żeby nasza strona szła jak najwyżej w wynikach wyszukiwania Google, muszą do niej prowadzić linki. Liczy się nie tylko ilość tych linków, ale również ich jakość. Wiele osób zadaje mi pytanie, w jaki sposób sprawdzić, gdzie warto dodawać linki, a gdzie nie warto dodawać linków. Wiemy już, że nie warto dodawać linków do darmowych katalogów, bo samo Google ogłosiło w dwa tysiące dwunastym roku, że takich linków nie będzie honorować. Ale istnieje wiele katalogów, gdzie możemy dodać nasze linki i będą one dla nas pracować. Służą do tego, żeby sprawdzić, które katalogi są wartościowe, różne narzędzia. W powszechnej opinii rynku narzędzie Majestic S E O jest takim narzędziem, które najlepiej symuluje to, co widzi Google. Czyli jeżeli w Majestic S E O <clears throat> jakiś link jest pokazany jako silny, to znaczy, że dla Google będzie on również silny. Tak jak mówię, to nie jest moje zdanie, to jest zdanie chyba wszystkich specjalistów marketingu S E O. Jeżeli w tym narzędziu wpiszemy sobie w tym miejscu adres strony internetowej i klikniemy Explore, to poniżej dostaniemy listę stron, na których umieszczone są linki do tej strony i ich siłę. W tej kolumnie jest podana siła, liczy się ten wskaźnik Trust, Trustful, jest podana siła całego tego serwisu. Natomiast w tej kolumnie podana jest siła już linku prowadzącego do tej naszej strony. Skąd ta różnica? Bo wiadomo, że linki do naszych stron nie będą umieszczane na pierwszej stronie serwisu, to jest zupełnie oczywiste, tylko na najróżniejszych podstronach. I siła linku z takiej podstrony jest zdecydowanie inna niż siła samego serwisu. <clears throat> Teraz, w jaki sposób przeprowadzałem moje testy? Wchodziłem sobie na dany katalog, w tym wypadku akurat na katalog onet kropka p l. Wybierałem sobie losowo jakąś stronę, wprowadzałem jej adres do mojego narzędzia i otrzymywałem wyniki, z jakich stron ta moja strona posiada linki i jak bardzo one są znaczące dla tej strony. Widzimy, że z katalogu Onet otrzymaliśmy dwa linki. Chociaż siła samego katalogu Onet jest siedemdziesiąt osiem, to wartość naszych linków jest dwadzieścia pięć. <clears throat> Ale widzimy, że dwadzieścia pięć to i tak jest najlepszy wynik na całej stronie. Inne linki mają dla nas zdecydowanie niższą wartość. Tu mamy z katalogu Zumi wartość siedemnaście, następnie z katalogu Zumi wartość siedemnaście. Jak wspominałem, liczy się i ilość linków, i war-, i jakość tych linków. Mamy dwa linki z Onet, dwa linki z Zumi, z mniejszych portali.
Zobaczmy sobie inny katalog. Jesteśmy w guru kropka p l. Znowu wybieramy sobie jakąś <clears throat> przykładową stronę. Wprowadzamy ją do naszego narzędzia i widzimy efekt. Wartość samego katalogu Guru jest niższa niż wartość katalogu Onet. Ale co ciekawe, linki prowadzące do naszej strony z Guru mają wyższą wartość niż z katalogu Onet. Tak? Tu było to dwadzieścia pięć, w Guru jest to trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. Dodatkowo Guru wygenerował nam w tym wypadku raz, dwa, trzy, cztery linki prowadzące do naszej strony. Dużo niżej jest na przykład katalog gery kropka p l z wartością dwadzieścia cztery, czyli porównywalną jak Onet. Katalog info też daje nam dwa linki z wartością dwadzieścia cztery. <clears throat> Następnym katalogiem, który dla Państwa sprawdziłem, jest osławiony katalog Demos. Do Demos bardzo ciężko jest się dostać. Pewnie wielu z Państwa to wie. Zobaczmy, jaką wartość mają dla nas linki z Demos. Proszę bardzo, to jest strona, którą znalazłem w Demos. Widzimy, że pierwszym linkiem, który jest, to jest katalog z Zumi o wartości dwadzieścia dwa dla tej strony. Dopiero na drugim miejscu jest katalog z Demos. Uwaga, o wartości tylko szesnaście. Mimo że Demos, sam katalog, jest bardzo wartościowym katalogiem, to daje linki o relatywnie mniejszej wartości. Próbowałem ten test wykonać również z katalogiem W P kropka P L, ale mimo wielu prób nie udało mi się uzyskać żadnych wyników, więc tego nie zademonstruję. Tutaj mamy katalog gazeta kropka p l. Ten katalog daje relatywnie mało linków. Tutaj na do-, jeżeli najadę na link, to tutaj na dole wyświetli mi się adres tego linku. Widzimy, że z tej strony nie prowadzą żadne linki do podstron, tylko do kolejnych podstron katalogu. Dopiero tam mamy jeden link do naszej strony. To już oglądaliśmy. Tutaj mamy przykład strony, która również dodaje do najróżniejszych katalogów. Widzimy, że te podstrony w ogóle nie są już klasyfikowane. Inne linki mają takie wartości, jak tutaj widzimy, od ośmiu do dwudziestu.
Następnym katalogiem, który chciałem Państwu pokazać, jest katalog anonser kropka p l. Tutaj mamy przykład strony, która dodała stronę do anonser kropka p l. Jak widzimy, cała pierwsza strona, prawie cała pierwsza strona, to są po kolei linki z anonser kropka p l z wartościami od dziesięciu, tutaj się trafiła niższa wartość, do dwudziestu sześciu, czyli też relatywnie wysoko. Zobaczmy, jak dużo tych linków jest. Zupełnie na dole jest link z panoramy firm, która daje nam wartość tylko pięć. Czyli mimo że serwis Panorama Firm ma wartość trzydzieści osiem, a więc więcej niż Anonser, to link z panoramy firm jest wart tylko pięć. Linki z anonser kropka p l są warte tyle, to, co tutaj widzimy. Jest jeszcze taka kwestia, że niektóre linki z anonser kropka p l mają wartość nofollow. Wydawałoby się, że nie powinny dla nas pracować, ale tak nie jest. Podeprę się tutaj wiedzą nie moją, tylko kolegi, który również zajmuje się S E O marketingiem i napisał na ten temat artykuł. Otóż takie linki nofollow prowadzą do zwiększenia zaufania w oczach wyszukiwarek. Powodują dywersyfikację linków do naszej strony, co wygląda dla Google o wiele bardziej wiarygodnie. Dlatego nawet te linki, które są pokazane jako nofollow, oczywiście dla nas pracują i tak jak pokazuje to narzędzie, mają dla nas określoną wysoką wartość. Każdy z Państwa może samodzielnie przeprowadzić takie testy i sprawdzić, czy to, co tutaj pokazałem, jest prawdą, sprawdzić linki do swoich stron. Wystarczy wejść na stronę Majestic S E O, założyć sobie konto i można w ten sposób sprawdzać linki z katalogów, wybierać te, które są najwartościowsze.